Hej, cześć, witajcie widzowie w następnym odcinku na moim kanale z naszej pięknej, wspaniałej wyspy. Niestety przychodzę do was z przykrą informacją, że musimy zacząć tę serię od początku jeszcze raz. Bardzo mi smutno. Mamy tu świnkę Peppę, której tym razem nie chcę zwalić. Mam nadzieję, że sama nie spadnie z tej wyspy, choć może zakopiemy ją, widzowie. Tak sobie teraz pomyślałam, żeby nam Peppa nasza nie zwiała. Tym razem nie popełnimy tego błędu. Nie, Peppo? Zaczynamy zabawę ze świnką. Mm. Mamy pochodnie na start, więc bardzo fajnie. Nam się tu nasza Peppa odzywa. Nie wiem. Posadźmy kaktusa. I... O nie, drewno nam jedno spadło. I weźmy drewno, abyśmy mogli iść do kopalni, kopać surowce, dzięki którym będziemy mogli powiększyć wyspę i zbudować domek. O, mamy od razu sadzonki, jak wspaniale. Myślę, żeby tą skrzynię też zebrać, choć żeby itemki nie wypadły nigdzie. I postawmy ją, nie wiem, może Pepie zróbmy sufit naszej. Teraz o tą świnkę tak dbam, bo się tak o nią boję. Dobrze. Mamy drewno. Wystarczy nam na kilof podstawowy chociażby. Nie wiem. Chciałam posadzić drzewo. Tak się strasznie ciągle boję, że mi itemki pospadają.
O. I teraz zrobimy, widzowie, patyki i kilof. Dwa najlepiej. Abyśmy byli gotowi do kopalni i mogli kopać. Czy to jest ta komenda? Tak. To jest ta komenda. Jesteśmy w kopalni i myślę, że widzimy się na przyspieszeniu. Okej, widzowie, jak widzicie, wykorzystałam już cało, całe dwa kilofy z naszego drzewa i stać mnie już na powiększenie wyspy, więc bardzo mnie to cieszy. I myślę, że możemy tutaj w sumie powiększyć. Tym razem nie chcę popełnić kolejnego takiego błędu, że robię z dirta raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Bo dirta możemy później wykorzystać na, nie wiem, cokolwiek, na przykład do upraw, a tak to będziemy musieli kupić. I tutaj mamy sześć kratek, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to będzie nasz domek. Trochę dużo miejsca tutaj, jak na dom. Ale myślę, że taki domek odpowiedni. Ojej. Że nie będzie ani za duży, ani za mały. Taki w sam raz. I czy my mamy drewno, żeby zacząć budować? Musimy mieć.
Ale zbytnio nie wyrosło mi. Więc niszczę, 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 niszczę. Może wypadnie sadzonka. I nie wypadła. Niestety. A przydałoby się to drewno. Mamy tylko jedną sadzonkę drzewa. Więc nie wiem zbytnio co robić teraz. Hmm. Zastanawiające. Nie wiem. Drzewo nie chce rosnąć. Hmm. Jakby postawić się w innym miejscu? Może urośnie szybciej? Trochę nie przemyślałam jednego, że ziemię bym chciała dać gdzieś na przykład tutaj. A tutaj mamy ten kobyl. I tutaj by było koblowe całe. Nie wiem, a może tu zrobimy ogródek taki z domu, a tutaj pociągniemy most i farmę w tę stronę. Nie wiem. To jest też, widzowie, myśl. Mhm. Gdyby tak kobel pociągnąć tu, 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 tu by były schody i tu taki dom nasz. Tak, ja to zrobię. Będziemy używać kobla, bo to najtańszy surowiec na tym serwerze. Jak wiadomo. O.
Się boję, że spadnę cały czas. I tu jest środek. Tak, tu jest środek. O. Możemy tak zrobić. I to może się udać. Teraz pytanie, czy my chcemy schody tutaj? Czy jednak półpłytki? Ale może jednak schody spróbujmy. Najwyżej zniszczymy i wykorzysta się gdzieś indziej. I właśnie teraz lekka wtopa, bo nie mamy... A nie, jednak mamy drewno. Urosło nam drzewo. Bardzo dobrze. Stać nas na, na kilo, żeby zepsuć to, co zrobiliśmy. Na siekierę do drewna. Motyki na razie nie potrzebuję. I siekierę potrzebuję. A więc stwórzmy schody. I schody się robiło tak. W Minecrafcie, tak, to jest prawda. Dołożymy rzeczy do skrzynki. Wykopiemy drzewo, żeby posadzić już nowe, bo nam się przyda dużo drewna. O, jabłko. I co? I mamy sadzonkę? Mamy aż cztery. To posadzimy drzewa. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Niech będzie tak. I tutaj tak zaokrąglimy schody. O nie, nie chciałam tak. Chciałam zaokrąglić. Dlaczego nie mogę zrobić tak jak po drugiej stronie? O. I takie będzie wejście. I to możemy zniszczyć. Tak. To mi trochę widok szpeci. Muszę się pozbyć tego. I No. I tu możemy stworzyć kamienną wyspę. Ale najpierw może postawmy te stropy do domku naszego. O. A w ten czas możemy powiększyć tu nasz teren. I tutaj by były płotki, na przykład, które by chroniły, aby nie spaść. I tutaj by były inne rzeczy. A tam na razie byśmy zrobili sobie farmę. Hmm. Zrobiłabym też jakąś zagrodę dla Pepy naszej. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. No, nie jest. Tylko musimy poczekać, aż nam wyrośnie coś. I tu może zrobię specjalną zagrodę dla naszej Pepy. O! I to mi się, widzowie, podoba. Hmm. Czy można jakoś przyspieszyć porost tych drzew? Świnka się wypowiedziała, że nie. Właśnie, a czy teraz dam radę świnkę przetransportować w górę, bo w dół się dało, ale czy w górę teraz mi się uda? Nie wiem. Chyba bym musiała linę wziąć ze sklepu. Mm. Skup, że...
Że możemy zarabiać chyba sprzedając itemy takie, jakie tu są podane. I takie, jakie tu są podane. O! Tu jest sklep ogrodniczy. Hmm. Na razie może nie, bo nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek to kupi. Co my tu mamy? Choć może jakby jabłko sprzedać dla testu. Skup i jabłko. Kółko myszy. Mm, cena sprzedaży. Sprzedaj wszystko. Nie wiem, czy wystawiono. Muszę posiadać szesnaście sztuk. No dobrze. Rozumiem. Ale widzowie, my będziemy się żegnać teraz już. Widzimy się w następnym filmie z tej serii. Piszcie, jakby tu rozbudowywać moją wyspę, naszą wyspę. Widzimy się w następnych odcinkach i pa!